Dzisiejsza sesja miała na celu, aby radni po przeanalizowaniu sprawozdania finansowego miasta oraz po przeanalizowaniu działań prezydenta i zarządzania miastem podjęli decyzję, czy prezydent otrzymuje wotum zaufania, czy też, czy też dobrze wykonał budżet, który został uchwalony na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, czy też nie. I ta sesja i radni pokazali jednoznacznie, że pozytywnie ocenili realizację budżetu, pozytywnie ocenili działania moje, czyli prezydenta miasta, które były prezentowane notabene podczas sprawozdania ze stanu miasta, podczas tego punktu obrad.
Dzisiejsza sesja bardzo ważną sesją, bo sesją absolutoryjną. Rada Miasta, no nie jednogłośnie, bo tu opozycja była przeciwna, natomiast wszyscy radni, którzy są z Koalicji Obywatelskiej, głosowali za udzieleniem absolutorium panu prezydentowi. Uważamy jako klub Koalicja Obywatelska, że pan prezydent wykonał swoje zadanie bardzo dobrze. Tu zresztą z sali płynęły podziękowania na ręce pana prezydenta, również i w kierunku pani skarbnik, bo wykonanie budżetu było niezmiernie trudne. Nasza dzisiejsza sesja się jeszcze nie skończyła. Skończyliśmy tą część techniczną, roboczą, a za pół godziny zaczynamy taką część uroczystą.
Czerwiec tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku oczywiście był miesiącem, był czasem włączenia części Górnego Śląska do Polski, w tym gmin, które wkrótce stały się Chorzowem, bo to przecież musimy pamiętać Chorzów, Maciejkowice, Królewska Huta, Wielkie i Nowe Hajduki wtedy jeszcze nie były jednym organizmem. sto lat to jest wspaniała okazja do pomyślenia o tym, co ja nazywam darem spotkania, dziedziczonym od dawna, od zdecydowanie wcześniejszego czasu niż tylko rok dziewięćset dwudziesty drugi. Przypomnijmy, że Chorzów, dzisiaj stary, ma metrykę średniowieczną, że źródła, które wzbogacają i powodują, że Chorzów jest tym, czym jest, płyną z bardzo różnych kierunków.